Dzień dobry, z tej strony Janusz Boszka i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam ogłosić e, ważną rzecz, ponieważ wrzuciłem dzisiaj przed sekundą dosłownie e, rap na mój nieoficjalny kanał, na którym nagrywam filmy po angielsku i e, też nieoficjalne filmiki będą tam lądowały. E, trzy łapki w górę, rap wchodzi na e, kanał oficjalny Jana z Bosy Hycy, a e, się nazywa mój kanał nieoficjalny, gdzie właśnie nagrałem dwa odcinki po angielsku i to będzie trzeci filmik. Yy, Będę tam, na tamten kanał po prostu będę wrzucał wszystkie materiały nieoficjalne, których nie jestem do końca pewien, yy, czy są wystarczająco dopracowane i yy, tam będziecie wszystkie uwagi yy, pisali. Yy, Mam, macie go podanego w opisie, yy, dla ty, no więc chyba nie, nie muszę podawać. Yy, nie, mam nawet w polecanych kanałach, wszędzie mam, także yy, no po prostu wbijajcie, oceniajcie. Nie liczę łapek w dół, tylko łapki w górę. Yy, trzy łapki w górę wchodzi rap na mój oficjalny kanał. No dobra, na razie.